Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, witajcie w odcinku kacowym. Tak jest, mam kaca i załatwiłam się tak, że dzisiaj <laughs> przez cały dzień cierpię. <laughs> Ale powiem wam, że... O, muszę tutaj dostosować trochę kamerę. Dobra, tak będzie chyba lepiej. Ale powiem wam, że kurczę, nawet warto jest dzisiaj trochę pocierpieć, bo super się wczoraj bawiłam na swojej imprezie urodzinowej. I pamiętam, jak byłam młodsza, to zawsze chciałam mieć jakieś takie urodziny z pompą i żeby to była jakaś wielka impreza, żeby dużo ludzi przyszło i tak dalej. A od kilku lat mam tak, że mm, bardziej chcę mieć takie quality time. I dlatego na przykład wczoraj e, zaprosiłam na moją imprezę urodzinową trzy osoby tylko. Jedna niestety nie mogła przyjść, to była Imani, dlatego że jej mąż został zdiagnozowany na wirusa, na koronę i Imani robiła sobie testy i niestety musi się teraz izolować od swojego męża. E, zrobiła dwa rodzaje testów, żeby na pewno potwierdzić, że jest zdrowa i dopiero dzisiaj dostała wyniki, więc powiedziała mi, że no niestety się nie spotkamy. Wyniki przyszły jej negatywne i słuchajcie, e, Imani musi się odseparować teraz od swojego męża. E, chwilę rozmawiałyśmy i zaproponowałam jej, żeby się do mnie wprowadziła. Będę miała współlokatorkę na dziesięć dni <laughs> Imani się do mnie przeprowadza. Spytam się jej, może będzie miała ochotę jakieś e, odcinki razem nagrać. Jestem też ciekawa, że, czy coś by was ciekawiło, e, o czym mogłabym z nią porozmawiać, jakiś konkretny temat, czy macie jakieś pytania? Może, nie wiem, może trochę opowiem, czym ona się zajmuje, bo oni razem z mężem um, prowadzą takie sesje dla związków, ale to też musiałabym się jej trochę podpowiedzieć. No, w każdym razie e, <laughs> trochę odbiegłam od tematu, będę miała współlokatorkę i Mani będzie ze mną mieszkała przez dziesięć dni. Bardzo się cieszę. E, ja w ogóle lubię mieszkać sama, ale e, to jest moja bardzo dobra koleżanka i myślę, że to będzie naprawdę fajna sprawa, żeby trochę razem sobie pochillować, może trochę pokorzystamy więcej z basenu, no myślę, że będzie fajnie. Także miały być trzy osoby, to babska impreza kompletnie miała być, więc zaprosiłam Renatę, zaprosiłam Aleksę i y, urodziny spędziłam w towarzystwie dwóch najbliższych dla mnie tutaj na miejscu osób. I nie mogłabym sobie wyobrazić lepszych urodzin. Zaczęłyśmy z Aleksą świętowanie już. E, miałyśmy w planach od rana, ale ja rano czułam, że chcę sobie posiedzieć sama ze sobą. I tak trochę czułam wyrzuty sumienia w związku z tym, ale potem sobie pomyślałam, kurde, są moje urodziny. <laughs> Więc zebrałyśmy się tak naprawdę dopiero o jedenastej czy dwunastej, żeby się spotkać. Wypiłyśmy sobie jakiegoś kokosa na plaży, wzięłam Zośkę też, więc Zośka sobie pobiegała, o, takiego szału dostała na plaży. Tak uciekała, wskakała po wszystkich falach, normalnie psy y, spały, bo w ciągu dnia tutaj na Bali psy śpią, dlatego że jest im trochę za ciepło, więc one się chowały pod leżakami, pod krzesłami, a Zośka jak taka wariatka latała <laughs> wszędzie dookoła. A potem pojechałyśmy z Aleksą na drinki do takiego miejsca Lolas i tam też zjadłyśmy sałatkę meksykańską. Się śmiejemy, że to było nazwane sałatka, ale to <laughs> był Raczej to nie było niskokaloryczne jedzenie, po prostu tam była sałata i chyba dlatego nazwali to sałatką. Przepyszne jedzenie, jak będziecie na Bali, to polecam wam odwiedzić Lola's, to jest przy samym shortcucie, czyli takiej bardzo hardkorowej drodze. Teraz w ogóle strasznie się dzieje na shortcucie. Ja wam kiedyś opowiadałam, co to jest. To jest taka droga, z której często samochody spadają do pól ryżowych, skutery spadają i tak dalej. Tam w ogóle samochody nie miały jeździć i one tam nielegalnie przyjeżdżają, no ale jest jak jest. Zaczęło się wszystko, zaczęła się droga obsuwać i są takie dziury, w ogóle cegły zaczęły spadać z tej drogi, bo ona jest ułożona z cegieł, jakby ta ulica. No, generalnie polecam wam. I tam już zaczęłyśmy sobie trochę drinkować, a potem Renata zrobiła rezerwację w takim miejscu, które nazywa się Milano Canggu i tam fajną promocję mieli na drinki z Campari, więc no <laughs> trochę podrinkowałyśmy sobie. I jeszcze jakąś tam pizzę chyba wzięłyśmy, więc taka kompletnie rozpieszczona się poczułam wczoraj. Um, ale super było, naprawdę cieszę się, że spędziłam te moje urodziny w gronie takich bliskich osób, a nie robiłam jakiejś wielkiej imprezy na nie wiadomo ile osób, gdzie musiałabym latać i stresować się tym, czy każdy jest zadowolony, czy czegoś nie brakuje. Ogólnie lubię ym, dbać o innych i organizować jakieś takie imprezy. No i wtedy właśnie dbać o te wszystkie jakieś, nie wiem, kanapeczki, jakieś, wiecie, przystawki, napoje i tak dalej. Natomiast moją urodziny spędziłam dokładnie tak, jak chciałam. Trochę potańczyłam sobie z jakimiś randomowymi ludźmi, których nigdy nie widziałam wcześniej na oczy. Um, bardzo taki przyjemny klimat był w tym Milano Canggu. Jeżeli śledzicie mnie na Instagramie, to pewnie widzieliście, nawet były zapostowane moje tańce połamańce <laughs> przy D J-ce. Dobrze się bawiłam, a najfajniejsze było zdecydowanie zakończenie tego wieczoru, dlatego że poszłyśmy sobie jeszcze kupić e, piwo. <laughs> Jezu, jak to strasznie, no imprezowałam trochę wczoraj, za kołnierz nie wylewałam, słuchajcie. I poszłyśmy usiąść, bo to Milano Canggu jest nad prawie samy, nad, nad prawie samą plażą, więc poszłyśmy na piechotę na plażę i były tak cudowne fale. I jeszcze siedziałyśmy niedaleko takiego miejsca, takiego dużego beach baru, beach clubu w sumie, który nazywa się The Fins. I oni bardzo mocne światła puścili na ocean, więc były podświetlone fale. Obłędnie to wyglądało. Do tego jeszcze taki piesek plażowy mm, obok nas siedział i nas y, chyba pilnował. Te psy są takie kochane. One zawsze podchodzą bliżej ludzi. Jeszcze trochę tego pieska pogłaskałyśmy, ale on generalnie po prostu położył się obok nas i sobie spał. E, I e, Renatę przyjechał odebrać ją jej mąż, a Aleksę jej chłopak, więc jeszcze trochę posiedzieliśmy w piątkę.
Ale pogadaliśmy sobie, taki bardzo był duży chill, piękne niebo, poobserwowaliśmy gwiazdy. No, dla mnie to jest idealne zakończenie moich urodzin. Zawsze mam tak, że... Znaczy zawsze, ja teraz od jakiegoś dłuższego czasu lubię takie bardzo proste rozwiązania, że jak jakaś impreza, to ja tak naprawdę zamiast wybrać się do jakiegoś fancy klubu, bo też taka padła wczoraj propozycja, żeby pojechać do klubu Shishi, tam w, to jest w Seminyak i w każdą środę jest Ladies Night i mamy darmową kolację i darmowe drinki chyba do dziesiątej. Ale tam jest impreza, impreza, więc ja powiedziałam, że no nie, wolałabym raczej w takie miejsce, gdzie można sobie pogadać, trochę się pośmiać, tak bardziej na luzie. No a siedzenie na plaży to już w ogóle to jest taka topka moja tego, jak można było zakończyć urodziny. W ogóle sobie teraz też przypomniałam, że jak przyjechałam za pierwszym razem na Bali, jak jeszcze byłam tutaj na wakacjach, żeby zobaczyć, czy mi się tutaj podoba, czy chcę się przeprowadzić tutaj, to poznałam jakiegoś Polako-Francuza. On jest jakby z pochodzenia Polakiem, ale mieszka od urodzenia, urodzony i wychowany we Francji. I ja pamiętam, że on mi mówił, że co ty, po zachodzie słońca nikt nie chodzi na plażę, tam biegają wielkie szczury, w ogóle jest brudno, jest obleśnie i tak dalej. I tak sobie pomyślałam, Jezu, co, to, co, co tam się dzieje, że tak jest strasznie, że nikt na plaży nie chodzi. Było sporo osób na plaży, nie jakieś tłumy, ale trochę było i moim zdaniem plaża ma niesamowity klimat w nocy. Wiecie, wiadomo, że czasami jest tak, że to jest po prostu w niektórych miejscach na świecie niebezpieczne, ale ja na Bali w większości przypadków czuję się bezpiecznie, byłam też z grupą moich znajomych, także świetnie, świetnie spędzony dzień. Jestem taka wdzięczna, wiecie, że mam tak cudownych znajomych dookoła siebie i że mam takich fajnych przyjaciół, naprawdę. Mm, tak też w, przez moje, przez większą część mojego życia było tak, że przez to, że ja wyjeżdżałam się cały czas przeprowadzałam, to e, rozpoczynałam jakieś znajomości, jakieś przyjaźnie, potem się rozjeżdżaliśmy, traciliśmy kontakt i zawsze miałam takie przeczucie, że jak nawet kogoś poznam, nawet się z kimś zakumpluję, to wiem, że ta osoba tak czy siak zniknie z mojego życia i przyzwyczaiłam się już do takiej myśli. I tak się cieszę teraz, że poznałam ludzi, którzy mieszkają tutaj i którzy wiem, że się nie wyprowadzą. Jak na przykład tutaj z Aleksą. Aleksa ma trzy koty. Teraz mi ostatnio mówiła, że jest gotowa na to, żeby zaadoptować czwartego kota. Szanuję, naprawdę szanuję. A to będzie, jeżeli się zdecyduje, to będzie kotek z fundacji Villa Kitty, bo stamtąd Aleksa ma swoje kotki, których, dla których miała być domem tylko tymczasowym. Miała się nimi opiekować, dopóki nie zostaną zaadoptowane, ale tak pokochała te koty, że no, są już jej dzieciaczkami. Ja pamiętam w zeszłym roku, właśnie my mamy w ogóle z Aleksą dzisiaj naszą rocznicę. Aleksa dzisiaj mi wysłała wiadomość, że dzisiaj jest e, Paulexa Day. <laughs> Bardzo mi się podoba Paulexa. Dokładnie rok temu tego dnia się pierwszy raz e, poznałyśmy.
Ona w ogóle mieszkała w innym domu wtedy jeszcze i pamiętam, poszłyśmy na spacer na plażę. Ja miałam Zosię ze sobą i potem poszłyśmy do niej do domu. I Aleksa już miała wtedy kotki, one były takie malutkie, to jeszcze były takie kociaczki malusieńkie. Też w ogóle jakie miała do mnie zaufanie, że spotkałyśmy się pierwszy raz i od razu mnie do domu zaprosiła. A poszłyśmy tak naprawdę tylko, żeby się napić wody i gdzieś tam jeszcze później poszłyśmy chyba zjeść coś, czy, czy jakoś tak. Także mam rocznicę przyjaźni. No naprawdę cudowną osobę poznałam. Cieszę się bardzo, że mam ją w moim życiu. Tak samo też uwielbiam Renatę. Renata to w ogóle taka zwariowana wariatka pozytywna. Naprawdę kochana jest, uwielbiam ją. U Renaty bardzo często kończymy imprezy u niej w domu. <laughs> Siedzimy sobie na schodkach, puszczamy jakąś muzykę i sobie tańczymy. Kiedyś nawet była taka impreza, że Aleksa robiła gwiazdy w ogródku. <laughs> To było, to było bardzo dziwne i bardzo zaskakujące. Dołączyła się do niej jeszcze jedna dziewczyna w robieniu tych gwiazd i generalnie to się kończyło tak, że upadały na plecy. Nic sobie nie zrobiły, ale nawet mnie nie kusiło, żeby do nich dołączyć. Ja po pierwsze nie potrafię zrobić gwiazdy, a po drugie mam problemy z koordynacją, także chyba by się to nie udało. No, a jeszcze właśnie też jest taką moją bliską, bardzo bliską dla mnie osobą tutaj na Bali jest Imani, którą mieliście okazję trochę poznać w odcinku, kiedy pokazywałam wam sesję zdjęciową. To jest w ogóle wiecznie roześmiana dziewczyna, która ma tak dużo pozytywnej energii, że to jest niesamowite. A my się z Imani znamy dlatego, że ona jest z Ohio. Gdyby nie fakt, że ona jest z Ohio, to my byśmy się nie poznały. Nie byłybyśmy, nie zaprzyjaźniłybyśmy się. Bo chodzi o to, że Aleksa jest z Ohio. <clears throat> I kiedyś byłyśmy na imprezie w Seminyak, w takim miejscu la, y, Hotel Me- Motel Mexicola. I chyba było wtedy święto niepodległości, święto narodowe Meksyku, tak mi się wydaje. W każdym razie, ja sobie tańczę, właśnie Imani do mnie dołączyła i tam sobie tańczymy. Ja się jej pytam, no skąd jesteś? Ona mówi, że z Ohio. Ja jej mówię, no way. I mówię do Aleksy, Aleksa, ona jest z Ohio, bo to jest podobno takie bardzo rzadko spotykane, żeby akurat ktoś był z Ohio. I się okazało, że dziewczyny no właśnie są z tego samego miasta e, nawet. E, i, I podobno to jest tak samo niespotykane, jak jakbyście poznali gdzieś, nie wiem, randomowo osobę z tego samego miasta w Polsce, gdzieś w Azji. Więc od razu jakoś tam dziewczynom kliknęło, a potem Imani organizowała noc quizów u siebie w domu, u siebie i u swojego męża w domu, już tam też teraz nie mieszkają. I tak fajnie było, była duża grupa ludzi, bo było nas z dwadzieścia osób to na pewno. I losowaliśmy numerki.
I randomowo byliśmy dzieleni w grupy dwuosobowe. I ja wylądowałam w grupie z dziewczyną z Cape Town. Amy się nazywała, bardzo fajna dziewczyna, więc to też było spoko, bo nie wszyscy się znaliśmy. Ja wtedy Amy poznałam pierwszy raz i fajnie, że nas tak pomieszali w przypadkowe grupy, bo to była dobra też okazja, żeby poznać siebie trochę lepiej. Bardzo fajne to było, naprawdę. Nie wiem, czy też lubicie Quiz Night, ale ja, ja to uwielbiam, ja bardzo mocno rywalizuję i um, no, <laughs> walczę o wszystkie punkty, słuchajcie. Nie jest, nie jest tak różowo, nie jestem takim potulnym aniołkiem, <laughs> jak chodzi o jakieś takie gry, ja po prostu chcę wygrać. Dlatego nie gram w ogóle w Monopoly, bo dużo nerwów mnie to kosztuje, ja zawsze przegrywam. Znaczy teraz to już nie kończę nigdy gry. Po prostu w pewnym momencie mam tego dość, bo jest zbyt duża presja i ja rzucam swoje pieniądze na, na planszę i wstaję i odchodzę od stołu. I tyle. Też właśnie tutaj kiedy ze znajomymi graliśmy Canggu Monopoly. Canggu to jest miejscowość, w której ja mieszkam na Bali, więc cała gra Monopoly była dostosowana do Bali, a dokładniej do y, Canggu. Więc na przykład było, jak jest więzienie, to było Kerobokan Prison, <laughs> czyli balijskie więzienie. A jak trzeba było, tam są jakieś opłaty na planszy, to na jednym polu było napisane, że musisz przedłużyć swoją wizę. Zapłać osiemset tysięcy. A co tam jeszcze było? Aha, dostajesz mandat za jazdę bez kasku. Też tutaj jest dużo influencerów, więc była taka jedna karta, gdzie było napisane, że y, jakaś tam firma zgłosiła się do ciebie, żebyś zareklamował ich produkty jako influencerka, dostajesz od banku tam, nie wiem, pięćset tysięcy. Także to było bardzo fajne, można było sobie kupić jakąś plażę, można było kupić La Brise, czyli taki beach club. Um, fajna opcja, ale ja jednak Monopoly nie lubię. Ale y, ostatnio coraz więcej y, gram w różne gry, czy to karciane, czy to jakieś planszówki. E, także to też jest super sprawa, a w niedzielę, tak, w niedzielę jest impreza pożegnalna chłopaka Aleksy. E, on wylatuje we wtorek, ale w niedzielę robimy imprezkę, ja tam zostanę na noc. To jest, to będzie taka miejscowość Kedungu. To jest na północ od tego miejsca, gdzie ja jestem, pół godziny chyba na skuterze. No i Aleksa mi opowiadała, że jakiś fajny tam jest guest house. E, więc zatrzymam się na noc, no bo tak to musiałabym taksówką po prostu jechać, żeby wrócić, prawda, później wieczorem, więc nawet bym nie jechała swoim skuterem. Ale tak, zostanę sobie na noc, to będzie wygodniejsza sprawa i też mamy zaplanowane jakieś fajne gry i każdy ma przynieść też coś do jedzenia, więc tak sobie pomyślałam, że coś polskiego ugotuję. Zobaczymy, jak mi pójdzie w mojej kuchni MasterChefa.
Podsumowując, słuchajcie, leniwy dzisiaj dzień, z bólem głowy, z kacem, ale ogólnie to jestem bardzo zadowolona. Miałam super urodziny, naładowana jestem pozytywną energią, naprawdę. Powiem wam, że tak jak mówiłam wam, że tam miałam trudniejsze momenty przez jakieś dwa tygodnie, no to było tak, że tam przez takie personalne rzeczy swoje przechodziłam, ale ja naprawdę, yy, kurczę, tak mi jest dobrze, wiecie, jestem w takim fajnym punkcie mojego życia, jestem zadowolona i w ogóle wam dziękuję za to, że jesteście ze mną i fajnie, że nawet taki spontaniczny, kacowy odcinek <laughs> mogę nagrać. Mam nadzieję, że to było coś ciekawego dla, dla was. Dajcie znać, czy takie odcinki mają sens, bo ja y, zauważyłam, że ostatnio właśnie te odcinki były bardziej podróżnicze. Ja to też lubię, bo to jest dla mnie fajna taka możliwość zapisywania ciekawych dni z mojego życia i lubię wracać do tych odcinków. E, natomiast ja też potrzebuję się od czasu do czasu wygadać <laughs> i cieszę się, że mam taką możliwość e, tutaj robienia tego na YouTubie. Wielkie dzięki za to, że byliście ze mną. Do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaki, bye bye!